Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Beren, a to jest kolejny odcinek z naszej serii o Minecraft. Jak widzicie, postawiłem stół do zaklinania, także jak się pewnie domyślacie, mamy dzisiaj za zadanie postawić wszystkie biblioteczki. Udało mi się kupić tę książkę Nieskończoność i ruszam teraz jeszcze na inne zakupy, może się uda jakiś czar fajny dostać, ale najpierw trzeba zdobyć emeraldy. No, za węgiel jak najbardziej. Momencik, niech on wskoczy. O! No nie, za żelazo to nie. Z żelazem u mnie krucho, ale za więcej węgla. Dobra, zobaczmy jeszcze, co mają inni villagerowie. O Boże. No, w każdym bądź razie złapałem sobie tutaj dwóch bibliotekarzy. U nich wymieniam na razie papier na emeraldy, ale jeden z nich ma fajny czar. I od niego właśnie kupiłem nieskończoność, ale poza tym ma jeszcze ochronę. I na to bym bardzo chciał się połakomić, ale zobaczcie, jakie są ceny. Musimy obniżyć im ceny, a jaki jest na to sposób? Zamykamy ich właśnie w takich budkach i dajemy im do kompanii zombiaczka. Zamienia ich w zombie villagera. My ich zamieniamy z powrotem w villagera i mają ceny niższe. Także to właśnie robię. Do tego będę potrzebował jeszcze oczywiście złote jabłka, statyw alchemiczny, miksturę słabości, czy coś takiego, tak, jakoś tak się nazywa, tą ze sfermentowanego oka pająka. Udało nam się zakląć nasz pierwszy kilof i ruszamy, bo nie mamy nawet statywu alchemicznego do Netheru. Tam, jeżeli uda się, to od razu spróbujemy znaleźć twierdzę. Twierdza to się nazywało, tak. Spróbujemy znaleźć twierdzę i w niej od razu znaleźć automat z blazami, ten taki, nie wiem, spawner, o. Coś się wysłowić nie mogę. No i oczywiście brodawki. Także to jest misja na dziś, misja na teraz. Ku przygodzie to i tak nam się przyda do walki ze smokiem. Jeszcze parę rzeczy tylko wywalam. No i dobra. Jak widzicie, w Netherze jestem pierwszy raz. Lawa dopiero spływa. A nie, jeszcze ten. Jeszcze wskakiwaliśmy raz, żeby kwarc zgarnąć.
O, i już widzę pierwszego gasta. Wiecie, że jak odbijecie w niego jego własną kulkę, to dostaniecie achievement? Trochę na niego poluję, także spróbujmy to zrobić. O kurde, chyba zginę. Nie, rzeczywiście zginę. A! No i nie użyliśmy naszego kilofa nawet raz. No trudno. Ja szybko pobiegnę załatwić sprawy, tak by wrócić do Netheru jak najszybciej i widzimy się za chwilę. Tup, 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 tup. Oczywiście zapomniałem, że mam zbroję na stojaku. I do tego czapki zapomniałem, o. Żelazo jeszcze też zostawię, jak stracę, to będzie problem. W ogóle za chwilę będziemy bardzo potrzebować żelaza, bo mam plan te wszystkie farmy pozakładać. Może dzisiaj nawet jedną farmę zaczniemy. Tą dziurę w końcu zatkam. Ludzie. O, są już grzybki. To jedno mniej do szukania. Ale ja chyba gdzieś miałem jeszcze parę grzybków jak ten. Jak na... Jak to się nazywało? Co się ze mną dzieje? Nie mogę się wysłowić. Na bagnach byliśmy, o. Dobra, szukamy tutaj na szybko tej twierdzy. Mam nadzieję, że będzie gdzieś blisko, bo będziemy musieli zasuwać, jak wyjdzie 1.6. Duży kawał. O, już jest. No to super, to nie będziemy musieli zasuwać. Hop. Dobra, ja się do niej wbijam. Zgarnę sobie tylko trochę netherracku. I wskakujemy na górę. I uwaga, achievement. Glowstone nam się przyda do miksturek. Może coś sobie nim oświetlimy, ale wątpię. Misja główna, blazy i brodawki. No i mamy blaze'a. Czy on się rozdwoi właśnie? Czy mi w oczach się dwoi? Nie, rozdwoił się, dwa były. Dobra, pałkę jedną już mamy.
Się zastanawiam, czego tam nie zostawić. Bo no nie chcę do mnie podlecieć skubany, a coś mi się zdaje, że nie uda mi się go tak bez łuku ustrzelić. No nieważne. Chociaż... Nie. No i mój... O, i brodawki są. Super. Jak już to będzie odhaczone z listy, to już naprawdę dużo z głowy. Za brodawki myślę, że powinien być achievement typu piekielne grzybki albo coś. Bo nieraz naprawdę jest ciężko znaleźć, tak jak w poprzednim let's playu 3 twierdze zwiedziłem, dopiero znalazłem. O, i jeszcze jedna. Super. W sumie stąd wezmę jeszcze trochę, jakbym nie dobiegł do domu, to mi w razie czego zostanie tutaj. O, skrzynka. O, i odbiliśmy właśnie diamenty. Dobra, ja szybko wróciłem do domu. I już mamy statyw. Teraz potrzebujemy trochę oczu pająka. Ciekawe, ile pająków będę musiał... O kurczę. Ile creeperów. Ciekawe, ile pająków będę musiał zabić, żeby zdobyć to oko pająka. Mam dobry humor, także pokażę wszystkie zabite pająki. No i mamy oko pająka. Dobra, tego też dziabniemy. Może będą na później chociaż? Chyba nie. Dobra, mamy butelki z wodą. Już zmontowałem sfermentowane oko pająka. Ja zabieram się za robienie złotych jabłuszek. Niestety mam na tylko dwa, więc któryś z naszych villagerów będzie musiał zostać jeszcze w tej postaci. Czas ich odczarować. Zrobię mu jeszcze tylko taki daszek, żeby go słońce nie popaliło, zanim się odmieni.
Ale gdzie on jest? Ten też nie ma? Gdzie oni znikli? Nie! O nie! Zapomniałem im dać te znaczniki. Nadać im imiona. To jest tak, że jak nie nadacie znaczników, to jest liczony jako zwykły zombiak i jak się odejdzie, to znikają. No, jak już tak straciłem z tymi villagerami, no to stwierdziłem, dobra, skoczę sobie do Netheru, bo wbijać jeszcze trochę leveli, bo potrzebuję zakląć nowy kilof. O ile nie zabije nas gaz. Ale tym razem to może być zemsta. Trochę wstyd by było zginąć dwa razy od gasta, nie? Przeleciało przez niego. Mam cię. No dobra, ja będę teraz kopał kwarcu trochę. Tak, żeby nazbierać przynajmniej na zaczarowanie kilofu. I widzimy się za momencik. No, są już moje kilofy, udało mi się zakląć aż dwa. Myślę, że są super. Mogłoby być to szczęście 3, no ale nie ma co wymagać cudów. Ja idę kopać, zobaczymy, ile dostaniemy diaksów z tego kopania. Oczywiście nie będę was nudził całym kopaniem. No i po godzinie kopania udało mi się znaleźć tylko jedną rudę niestety. W niej było 5 rud, ale wykopaliśmy dzięki naszemu szczęściu aż 8 diamencików. Także nie jest źle. I udało mi się wbić znowu 30 level i znowu zaklinam kilof. Tym razem udało się zrobić szczęście 3, więc jest lepsze niż ten, co mamy aktualnie. Będzie na później. Ten, co mamy aktualnie, jak tam ten gdzieś zgubię. Wykopałem dziurę na środku naszego pokoju, bo będę powiększał naszą bazę, bo już mi się ciasno robi. A tutaj tą ścianę, co właśnie ogołociłem, zastąpimy pierwszą farmą, która będzie służyć tylko i wyłącznie do zdobywania, no, już drugą w sumie, tylko i wyłącznie do zdobywania emeraldów, bo to będzie farma dyń. I to jest taka dość wydajna wersja, więc myślę, że nie mamy się co martwić już o emeraldy, przynajmniej jeśli chodzi o te od strony dyni.
W czasie tego robienia farmy zauważcie, że popełniłem jeden błąd i mam nadzieję, że ktoś zobaczy jaki i w sekcji komentarzy poda, co zrobiłem nie tak, dlaczego ta farma nie będzie działać. I w następnym odcinku już to będzie poprawione. I jeżeli nikt nie zwróci uwagi, to sam powiem, a tej osobie spostrzegawczej dorzucę serduszko na komentarzu. Tutaj będzie robienie tej farmy już do końca odcinka, także jeżeli nie interesuje Ciebie oglądanie robienia farmy, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i cześć!